Nie jesteś leniwy, nie brakuje ci motywacji, po prostu działasz falowo i jest to całkiem normalne. Życie nie jest linią prostą, są to fale. Masz momenty intensywności, wtedy tworzysz, działasz, jesteś nie do zatrzymania. I masz momenty wyciszenia, wtedy zwalniasz, porządkujesz, regenerujesz. Każdy z nas tak ma. Problem jest wtedy, kiedy próbujesz być w jednej fazie cały czas albo mylisz wyciszenie z lenistwem. Pomyśl o naturze. Dzień i noc, przypływ i odpływ. Czy ktoś krzyczy na drzewo, że w zimie ma rodzić jabłka? Nie. Ale my sami od siebie ciągle tego wymagamy, że ma być wszystko na 100%. I to nas właśnie wypala. Co możesz zrobić od razu? Codziennie rano zadaj sobie jedno pytanie. W jakiej fazie jestem dzisiaj? Jaką czujesz intensywność? Rób odważne kroki. Działaj. Poruszaj się. Jeśli czujesz wyciszenie, zamykaj projekty, odpoczywaj, uspokój się. Obie fazy są potrzebne, bo jedna bez drugiej po prostu nie istnieje. Twoja skuteczność nie polega na tym, żeby być zawsze na 100%, żeby zawsze cisnąć. Twoja skuteczność polega na tym, żeby płynąć we własnym rytmie, bo fale zawsze wracają. I to jest oczywiste, że o wiele prościej będzie ci pozwolić sobie na falowość, kiedy nie pracujesz w sztywnych godzinach. Dlatego warto jest tworzyć taką swoją własną przestrzeń, gdzie możesz zarządzać swoją energią, a nie tylko odhaczać kolejne dni w kalendarzu. Napisz w komentarzu, w której fazie jesteś teraz. W intensywności czy w odpoczynku? Czy w ogóle zauważasz, że są takie fazy?